Cześć, z tej strony Wiktor, witam Was na kanale Cycling Boutique. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować Wam jeden z najpiękniejszych rowerów, który powstał w naszym salonie. Wyjątkowy Dream Build Factor Ostro V.A.M w limitowanym malowaniu Gold Edition. Serdecznie zapraszam Was do prezentacji tego właśnie roweru. Prezentację jak zwykle zaczynamy od ramy. Mamy tutaj ramę Factor Ostro V.A.M w limitowanym malowaniu Gold Edition. Jest to rozmiar 54. Kokpit również wersja limitowana od podmarki Factora, czyli Black INC. Mamy tutaj wykończenie gloss ze złotymi napisami. Sztyca również od Black INC bez offsetu ze złotym akcentem, a siodło to Selle Italia SLR Boost o szerokości S3. Grupa osprzętu to Shimano Dura-Ace serii R9200. Jest to wersja z pomiarem mocy, a z tyłu natomiast dorzuciliśmy pięknie pasujący wózek Ceramic Speeda w kolorze złotym. Koła w rowerze to zjawiskowe Princeton Carbon Works w kolorze gloss ze złotymi akcentami. Jest to wersja Wake 6560 i mamy tutaj pierwszy raz w naszym salonie piasty od firmy Tactic. W naszym Dreambike'u nie mogło zabraknąć kilku akcentów, tak aby wszystko kolorystycznie pasowało. Mamy tutaj owijkę od firmy Supacaz właśnie ze złotymi elementami oraz idealnie pasujące koszyki Black INC również ze złotymi napisami. Ok, teraz czas, słuchajcie, na kilka liczb. Waga prezentowanego egzemplarza to 7 kg 250 g bez pedałów, ale licząc z koszykami na bidon, z uchwytem na Garmina lub Wahoo oraz na kamerę GoPro. Myślę, że to naprawdę bardzo dobry wynik. Teraz ta mniej przyjemna część, czyli koszt takiego roweru. Żeby zakupić taki rower, trzeba liczyć się z wydatkiem około 85 tysięcy złotych. Tyle mniej więcej jest szacowana wartość tej maszyny, licząc po cenach katalogowych każdy pojedynczy komponent. Ta sztuka jest u nas dostępna do kupienia. Jest to rozmiar 54. Jeżeli mielibyście ochotę zakupić ten rower, koniecznie odezwijcie się do nas.
Jeśli chcecie oglądać więcej takich rowerów jak ten, serdecznie zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału, gdzie regularnie pojawiają się filmy z takimi dreambike'ami jak ten. Już wkrótce kolejne ciekawe rowery, które powstały w styczniu w naszym salonie. Jeśli macie oczywiście ochotę zbudować swój wyjątkowy rower, również zachęcam Was do napisania do nas, odwiedzenia naszych mediów społecznościowych, gdzie jesteście na bieżąco z rzeczami i nowościami, które pojawiają się w naszym sklepie. Zostawiam Was teraz z ujęciami detalicznymi wyjątkowego Factora Ostro V.A.M i do zobaczenia w następnym odcinku.